Potrzebna jest nam wizja, potrzebna jest nam strategia, polityka, nowa ustawa o lasach. Jestem przekonany, że bazując na dorobku poprzedników, na naszym obecnych tutaj i dwudziestu pięciu tysięcy zatrudnionych w lasach państwowych ludzi doświadczeni, jesteśmy w stanie taką wizję tylko wypracować, ale i zrealizować.
Pracownicy to, to największy potencjał i majątek lasów państwowych. Moim priorytetem jest ograniczenie biurokracji, zwiększenie zdrowej konkurencji wewnętrznej oraz uwolnienie własnej inicjatywy ludzi. Odeszliśmy od owianej złą atmosferą optymalizacji. Czas na nowe otwarcie w strukturze zatrudnienia. Demografia jest nieubłagana, liczba osób odchodzących na emerytury z lasów państwowych stale wzrasta. Natomiast ilość zadań, które realizują leśnicy, również jest coraz większa. Dlatego też polityka kadrowa lasów państwowych powinna ułatwiać start w lasach państwowych młodym ludziom, absolwentom kierunków leśnych, których świeże spojrzenie i zapał w połączeniu z doświadczeniem wieloletnich pracowników może przynieść nam ogromne korzyści dla dobra lasów państwowych. Popieram koncepcję ograniczenia liczby stanowisk obsadzanych w drodze powołania w lasach państwowych. Myślę, że zbuduje to lepszy klimat zarządzania i pracy w naszych jednostkach. Równocześnie dążę i będziemy dążyć w kierownictwie lasów do autonomizacji stanowiska nadleśniczego, które tak przecież jest jasno odzwierciedlone w ustawie, w ustawie o lasach. Zmiany te powinny i mamy nadzieję, że będą szły razem z poczuciem stabilności pracy, odpowiedzialności za swą pracę oraz identyfikacji nas wszystkich z naszą organizacją.